Dziękuję bardzo, tak staro się nie czuję, dziękuję. Mam przyjemność zapowiedzieć pierwszego dzisiaj mówcę. Bardzo ciekawa, interesująca postać. Wyobraźcie sobie, nieraz byliście gdzieś na świecie na plaży. Leżycie na plaży, z boku wyłania się wysoki blondyn, opalony, z bojką w ręce, być może ratuje jakieś życie, czyjeś życie. Taką osobą mógł być Mateusz Marczyński, ponieważ on przez 5 sezonów, jak w Słonecznym Patrolu w Stanach Zjednoczonych, w Karolinie Południowej, pracował jako ratownik na plaży. Brawa dla niego, brawa. Być może uratował niejedno życie. Wspaniałe. Ciekawe doświadczenia. Jeździł tam jako student, poprawił swój język angielski, poznał międzynarodowe środowisko i w kolejnych latach, przez ostatnie 3 lata podróżował do Azji, do Ameryki Południowej na takie 2-3-miesięczne wyjazdy. W tym momencie w Warszawie jest od stycznia i próbuje się realizować jako sprzedawca w branży sprzedażowej i rozwijać się wewnętrznie jako specjalista, po to, żeby w przyszłości móc podróżować na pełny etat i pracować zdalnie. Dzisiejsza mowa jest jego pierwszą mową ze ścieżki Dynamiczne Przywództwo, a celem tej mowy jest tak naprawdę zaprezentowanie siebie. Zaprezentowanie siebie to może być mowa na dowolny temat, mowa, która będzie od 4 do 6 minut. Tak naprawdę chcemy go trochę lepiej poznać. Co jeszcze można więcej powiedzieć o Mateuszu? Mateusz przez te podróże, które miał w Azji, które miał w Ameryce i przez to międzynarodowe środowisko, myślę, że da bardzo duży wkład tutaj u nas w klubie Toastmasters Centrum. Na pewno będziemy mogli niejednokrotnie jeszcze to wspominać. W tym momencie zapraszam na scenę Mateusza w mowie Jak radzić sobie z dyskomfortem.
Jak sobie radzić z dyskomfortem? Do wybrania tego tematu zainspirowała mnie ta przemowa, bo kiedy zobaczyłem w systemie EasySpeak, że został mi przydzielony mój icebreaker, to mój umysł nagle oszalał. Nagle zaczęły się pojawiać wszelkie wątpliwości i wymówki, żeby tego nie robić. I to uczucie było tak silne, że ja naprawdę chciałem zrezygnować. Ale ostatecznie udało mi się dojść do porozumienia z tym odczuciem i dzisiaj postanowiliśmy, że przedstawię trzy metody, jak sobie z nim radzić.
Numer 1. Zmień sposób swojego myślenia. Zmiana sposobu postrzegania dyskomfortu może być kluczem w drodze do naszego rozwoju. Zastanówmy się przez chwilę, czy kiedy odczuwamy to uczucie, czy w ogóle zastanawiamy się, skąd ono się bierze, dlaczego się pojawia, czy może odruchowo od niego uciekamy. Zmierzenie się z tym uczuciem może pomóc nam zrozumieć, że my tak naprawdę jesteśmy na dobrej drodze, że my go odczuwamy, bo po prostu chcemy zrobić coś nowego. Ale ta nowa czynność może doprowadzić nas do naszych celów. Dlatego jeżeli będziemy traktować dyskomfort jako narzędzie w drodze do stania się lepszą wersją siebie, to dużo łatwiej będzie nam w nim wytrwać. Zamiast go unikać, będziemy w stanie go zaakceptować i wykorzystać jako siłę do dalszego działania. Przykładowo, jeżeli mowa w Toastmasters nas stresuje, to przypomnijmy sobie, dlaczego my w ogóle to robimy, jaki jest nasz cel. Może jest to pewność siebie, może lepsza komunikacja w pracy, a może chęć inspirowania innych. Zrozummy, że stres i niepewność to naturalne sygnały, że się rozwijamy. Sposób numer 2. Wizualizacja. Nasz umysł nie rozróżnia w pełni tego, co dzieje się w rzeczywistości, od tego, co przywołujemy w naszych myślach. Dlatego sposobem numer 2 jest przywołanie w naszym umyśle pomyślnego wykonania tej czynności. Początkowo może to być coś nieprzyjemnego, no bo będziemy sobie wyobrażać coś, czego się boimy. Ale im częściej będziemy to robić, tym bardziej naturalne do naszego umysłu będzie się to wydawać. Przykładowo, mamy mowę w Toastmasters, to przed nią możemy sobie wyobrazić całą scenkę, jak wychodzimy spokojnym krokiem, jesteśmy pewni siebie, nasze słowa płyną naturalnie, publika reaguje uśmiechami. Im więcej szczegółów dodamy i im częściej będziemy to robić, tym bardziej będziemy się z tą sytuacją oswajać. Sposób numer 3. Just do it. Po prostu to zrób. Wyobraźcie sobie, że stoicie na skraju 10-metrowego klifu i chcecie skoczyć do wody. Mija 10 sekund, 30 sekund, minuta. Jak myślicie, im dłużej będziecie czekać, tym łatwiej będzie wam skoczyć? No nie. Im dłużej będziecie czekać, tym więcej wątpliwości i wymówek wasz umysł będzie wam podsuwał. Dlatego sposobem numer 3 jest podjęcie natychmiastowego działania zaraz po pojawieniu się impulsu do jego wykonania. Kluczem jest jak najszybsze wykonanie pierwszego kroku, tak aby nasz umysł nie zdążył wytworzyć wątpliwości i wymówek, które będą chciały nas powstrzymać przed wykonaniem tego zadania.
Przykładem może być wyjście do gorących pytań. Jeżeli jest to dla nas wyzwanie, to kiedy padnie pytanie o wyjście na scenę, nie zastanawiajmy się, podnieśmy rękę od razu. Nie dajmy dojść do nadmiernego analizowania naszemu umysłowi, bo im dłużej będziemy zwlekać, tym większa szansa, że nasz umysł zdoła nas przekonać. Zmiana sposobu swojego myślenia, wizualizacja czy podjęcie natychmiastowego działania. To są trzy moje propozycje. Sposobów z pewnością jest więcej, aczkolwiek te akurat przetestowałem na sobie i działają. Pamiętajmy, że wszelki rozwój dzieje się poza strefą naszego komfortu, dlatego jeżeli chcemy się rozwijać, to warto byłoby się z tym dyskomfortem zaprzyjaźnić. To co? Kto dzisiaj wychodzi do gorących pytań? Dziękuję.